Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. Przedstawiam Państwu taki samochód, który jest u nas w sprzedaży. Jest to Opel Insignia. Rocznik tego samochodu to jest dwa tysiące dziewiętnasty. Samochód ten ma przebieg dziewięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Auto ma silnik dwa zero diesel, sto siedemdziesiąt koni mechanicznych i skrzynia biegów jest automatyczna. E, tutaj fajną, fajną historię ma ten samochód, ponieważ pochodzi on z polskiego salonu. Był na początku serwisowany w A S O, ostatnio już nie. Natomiast mamy tutaj, e, pełną wiedzę, informacje odnośnie historii tego samochodu, e, czyli tak, bezwypadkowość, no to możemy to tutaj potwierdzić, samochód jest w stu procentach bezwypadkowy. E, auto miało malowany tylko lewy boks, lewe przednie, e, i tylne drzwi, do tego cieniowanie tylnego błotnika i przedniego błotnika. Jest to też sprawdzone, potwierdzone miernikiem grubości lakieru, także nie ma tutaj żadnych odchyleń od normy, jest to tylko po prostu podwójna warstwa lakieru. Także to jest bardzo dużym plusem, czyli mamy tutaj w stu procentach potwierdzony przebieg i też jego bezwypadkowość. E, drugą ważną rzeczą, e, jest, em, to, że auto jest przyzwoicie fajnie wyposażone. E, przede wszystkim warto podkreślić, że jest to, m, perłowy lakier biały. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać, ale ten lakier przepięknie błyszczy się w słońcu i wygląda naprawdę rewelacyjnie. E, no i wyposażenie, no to czyli skrętne ksenony, e, mamy tutaj LEDowe światła, e, fajne, duże koła, są to obręcze, już mówię, opony tutaj widzę, są z dwudziestego czwartego roku, więc są, można powiedzieć, nówki sztuki i są to dziewiętnastocalowe alufelgi. Jeżeli chodzi o takie kwestie eksploatacyjne, e, typu właśnie rozrządy, oleje i tak dalej, to też mamy tutaj pełną wiedzę na ten temat. Już mogę to nawet pokazać pod maską, jak to wygląda. Mamy tutaj odpowiednio wszystko, e, napisane, czyli wlepka od rozrządu dziewięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów, zawieszka od oleju dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, pięć W trzydzieści, następna wymiana przewidziana na sto tysięcy. Tutaj pod maską jest bardzo ładnie, czysto, schludnie, e, i, i bez żadnych wycieków, zapoceń i tym podobnych rzeczy. E, no i tutaj też silnik, skrzynia biegów, e, to wszystko działa bardzo dobrze, prawidłowo, bez żadnych, em, żadnych tutaj problemów. No i tak, to dziewięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przebiegu, więc proszę zobaczyć. A tu jeszcze warto podkreślić w przerywniku system bezkluczykowego dostępu i uruchamiania, jeżeli chodzi o wyposażenie. Proszę zobaczyć, jak to wygląda w środku. No, przy tym przebiegu to nie może wyglądać inaczej, jak po prostu idealnie, no bo dziewięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów nie powinno tutaj zrobić, e, zużycia i też tak jest. Kierownica, fotele, wszystko tutaj wygląda idealnie, jakby wyjechało dopiero z salonu.
Proszę zobaczyć. Ogólnie samochód jest bardzo zadbany, czysty, poszanowany. E, więc tak, jeszcze odnośnie wyposażenia, no to oczywiście elektryka szyb, lusterek, tempomat, automatyczne światła, bezkluczykowy dostęp, uruchamianie, e, różnego typu e, też e, pomoc w e, prowadzeniu tego samochodu, ale to jeżeli chodzi o takie szczegóły, to odnoszę do naszej strony e, caroland kropka autoplac kropka p l, tam wszystko jest dokładnie wyszczególnione, jeżeli chodzi o wyposażenie. E, tutaj mamy też wydruk z historii e, Cepik, także tu, tutaj też wszystko jest potwierdzone, jest książka serwisowa, są dwa kluczyki fabryczne, inne też dokumenty. Także samochód jest gotowy do użytku, do jazdy, nie wymaga na tą chwilę żadnych e, napraw. E, autko prezentuje się przepięknie. Chcemy za niego sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. E, to jest sprzedaż na fakturę V A T marża, czyli też kupujący zwolniony jest z opodatkowania P C C dwa procent. Możliwe jest kredytowanie, e, możliwe jest dokupienie dodatkowej gwarancji do tego samochodu. E, tutaj mamy jakby duże pole manewru. Także zapraszamy do zakupu. Autohandel Caroland, Rumia Grunwaldzka trzydzieści pięć. Do widzenia.